Zebrane w zeszłym roku doświadczenia z miesięcznej wyprawy, czytanie blogów, inwestycja w lżejszy, lepszy sprzęt pozwoliła mi zabrać 5 kg więcej. I nie wiem, kiedy coś poszło nie tak. Całość waży około 29 kg. No cóż, przynajmniej jestem gotowy na wszystko. No, poza ruskimi czołgami, ale nie wywołujmy wilka z lasu. 10. Tą w drogę, tam już w nogę, wiatr w plecy i... Dojechałem do Płońska, jestem w parku, więc ja wcinam kiełbasę i jadę dalej, Wąbrzeźno. Miałem dojechać dzisiaj pod Brodnicę, ale niemiłosiernie wieje, więc muszę gdzieś rozbić się po drodze w jakimś lesie i dać się odpuścić, bo jest zimny wiatr, więc tak, więc jadę dalej. Herbatka z cukierków się robi, czyli żurawina, banany, rodzynki i cukier. Co czegoś gorącego się napić na dobranoc. Mamy nowego lokatora. Pokaż się brzydal. Tak wygląda nasz brzydal. Trzeba było mu pomóc, ale dał radę. Zasada jest taka, im bardziej paskudny i kosmiczny ten brzydal jest, tym piękniejszy się przepoczwarzy. Ta noc była udana i nieudana. Nieudana pod tym względem, że było dosyć zimno, co widać nawet po moim ubiorze. Abstrahując od tego, że mamy koniec czerwca, początek lipca. W nocy było około 8 stopni nad ranem, tak około 3-4. Ale widziałem świetliki. Wow, świetliki! Tak mniej więcej to wyglądało. No niestety zdjęcia wyszły takie, jak widać. To komu w drogę. Wieje tak samo jak wczoraj, nie wiem czy momentami nie bardziej. Więc jest mały przystanek w lesie. Kasza kuskus, sos spaghetti. Kiełbasy do tego nie mam, ale przegryzę orzeszkami. No. Pogoda jak na razie nie dopisuje. Wieje coraz bardziej. Jadę dalej.
Udało mi się dzisiaj dotrzeć do miejsca docelowego, czyli do rodziny. I powiem szczerze, że to była długa trasa. Wiatr skutecznie utrudniał jazdę. Mam zamiar w 2 dni przeatakować Bałtyk. I tyle. Dzisiaj dla odmiany wieje wiatr. Żeby nie było nudno.
Save me, save me. You gotta.
Jest godzina 7:15. Miałem wstać o 4:00, wyjechać o 6:00. I chyba dzisiaj nie dojadę nad morze. W nocy kilka razy na godzinę budziło mnie jakieś rogate bydle. Poza tym dorwała mnie ulewa. Tak, o wpół do pierwszej. A to rogate bydle mnie średnio co 15 minut musiało budzić. Więc pora na jakieś śniadanko, spakowanie gratów i jedziemy dalej. Jestem w Borach Tucholskich, na pięknej drodze. Las głównie sosnowy. Do morza mam niecałe 200 km. Biorąc pod uwagę, że jest pół do dwunastej, to chyba dzisiaj nie dojadę. Chyba że o północy. Ale mnie się nie śpieszy. To co? Dzisiaj dla odmiany pada deszcz, żeby nudno nie było. Mokry jak szmata, buty przemokły. To, co nie było wodoszczelne, też przemokło. Ulewa minęła. I tak, pogoda nie zapowiada się, że miała być lepsza jak na razie. Więc jadę do Czerska na pociąg. Pociągiem do Gdyni, do znajomych. Więc niestety w tym roku pogoda mnie pokonała.
Without love in your heart, without love by your side, without love playing part, tell me what you do, tell me what you do. Without love in your heart, without love by your side, without love playing part, tell me what you do, tell me what you do.